Stres fizyczny może być również wywołany tym, że nie dosypiamy. Tak jak sportowiec musi się wyspać, aby zregenerować się po swoich ciężkich treningach, tak i ty musisz odpowiednio się wyspać, aby zregenerować się po trudach dnia codziennego. Ciągłe niedosypianie bądź swego rodzaju kiepska jakość snu powoduje, że nasz organizm cały czas podnosi, zwiększa produkcję kortyzolu, przez co znowu nasz organizm, nasz system odpornościowy nie może działać w pełni normalnie. I dzieje się tak, gdyż z perspektywy bieżącej chwili, czyli chwili, w której mamy podniesiony poziom kortyzolu, działanie układu odpornościowego nie jest kluczowe dla przetrwania. Stres psychiczny omówiony, stres fizyczny omówiony, ale na tym nie koniec, bo mamy jeszcze trzeci rodzaj stresu, a mianowicie stres metaboliczny. Stres metaboliczny wynika głównie ze zbyt dużej ilości wytwarzanych przez nasz organizm wolnych rodników, co powoduje powstawanie przewlekłego stanu zapalnego. I głównym czynnikiem powodującym ten stres metaboliczny będzie spożywanie dużej ilości przetworzonej żywności, czyli cukrów rafinowanych, tłuszczów utwardzonych, zbyt dużej ilości tłuszczów nasyconych. Ale ponadto, ponad tą żywnością stoją też takie czynniki jak dostarczanie do organizmu toksyn z papierosów wynikających z palenia papierosów, czy ciągłe zatruwanie swojego organizmu trucizną, jaką jest alkohol. W tym momencie warto też dodać, że sam fakt posiadania zbyt dużej ilości tkanki tłuszczowej powoduje powstawanie stanów zapalnych w naszym organizmie, a więc nie można w pełni dbać o swoje zdrowie, nie dbając o swoją sylwetkę. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o stres. Stres, niwelowanie stresu jest niezwykle ważne do tego, aby nasz układ odpornościowy mógł działać dobrze, ale od dzisiaj, myśląc o stresie, myśl o stresie przez pryzmat tych trzech definicji. Przez pryzmat stresu psychicznego, przez pryzmat stresu fizycznego i przez pryzmat stresu metabolicznego. To niwelowanie stresu na równi na tych trzech poziomach jest niezbędne do tego, aby obniżyć poziom kortyzolu i aby nasz układ odpornościowy mógł pokazać, na co go stać. Dbając o podstawy sprawnie działającego układu odpornościowego, nie można zapomnieć o jeszcze jednej ważnej rzeczy, a mianowicie o naszych jelitach. Uważa się, że to jelita odpowiadają za osiemdziesiąt procent naszej odporności. I tutaj potocznie zwany syndrom nieszczelnego jelita będzie upośledzał naturalne funkcjonowanie naszego układu odpornościowego, zwiększając jego aktywność, powodując choroby autoimmunologiczne, takie jak alergie czy różnego rodzaju nietolerancje. I taki stan rzeczy będzie powodował głównie powstawanie znowu bardzo dużych ilości stanów zapalnych w naszym organizmie, co jak już wiemy bardzo negatywnie wpływa na funkcjonowanie naszego układu odpornościowego. Zatem bardzo ważne jest to, aby ciągle dbać o dobrą kondycję naszych jelit. I teraz tak, najważniejszymi elementami, o których powinniśmy pomyśleć w kontekście dbania o zdrowie jelit, nie licząc tutaj oczywiście niespożywania przetworzonej żywności, cukrów rafinowanych i tak dalej, i tak dalej, jest to, aby zasiedlić swoje jelita jak największą ilością różnorakich bakterii, probiotyków i odpowiednie ich odżywienie. I upraszczając temat do minimum, powinniśmy skupić się na tym, aby spożywać jak najwięcej różnorakiej żywności, aby nasze menu było jak najbardziej zróżnicowane, aby znalazło się w nim jak najwięcej produktów fermentowanych, czyli kiszonych ogórków, różnego rodzaju jogurtów czy kefirów. I w tym momencie warto zwrócić uwagę na to, że terapia antybiotykami w znacznym stopniu zubaża różnorodność biologiczną w naszych jelitach. Uważa się, że nasze jelita potrzebują nawet kilku lat, aby odbudować swój mikrobiom po jednej kuracji antybiotykiem. Dlatego stosowanie antybiotyków powinno być ostatecznością w walce w chorobie. Dlatego, że permanentnie stosujemy antybiotyki, ciągle na nowo niszczymy naszą florę bakteryjną, co powoduje, że nasza odporność jest upośledzona i ciągle notorycznie chorujemy. I tak tkwimy w tym błędnym kole przez większość naszego życia. Ale spokojnie, jeśli brałeś w ostatnich czasach antybiotyk, sprawa nie jest stracona, jeszcze możesz spokojnie to swoje jelita, to swoje zdrowie jelit odbudować. Wystarczy, że po prostu od dzisiaj zaczniesz zwracać uwagę na to, aby zasiedlać swoje jelita jak największą ilością tych bakterii i aby je w odpowiedni sposób odżywiać. I na początku przygody z odbudowywaniem flory bakteryjnej I na początku przygody z odbudowywaniem flory bakteryjnej w naszych jelitach jak najbardziej można przyjmować różnego rodzaju suplementy z probiotykami. Jest to świetne rozwiązanie, aby w szybki sposób skolonizować nasze jelita, ale nie można zapomnieć o tym, że dostarczanie różnych probiotyków, różnych bakterii z normalnego pożywienia jest równie ważne. Dlatego zwróć uwagę na to, aby Twoje jedzenie, Twoje odżywianie się było zróżnicowane, aby znalazło się w nim jak najwięcej różnego rodzaju kiszonych, fermentowanych produktów i aby znalazło się w nim jak najwięcej błonnika, szczególnie tego błonnika rozpuszczalnego w wodzie, który jest znakomitą pożywką dla tych bakterii, aby mogły one się rozmnażać i coraz bardziej, w coraz większym stopniu zasiedlać Twoje jelita, budując dużą odporność. Okej, mam nadzieję, że w miarę prosty sposób udało mi się omówić, jak działa ten ludzki układ odpornościowy.
Jak widzisz, odporność człowieka jest to temat dużo bardziej skomplikowany niż tylko przyjmowanie witaminy C, witaminy D i cynku. I teraz, żeby nie zostawiać Ciebie tylko i wyłącznie z tą wiedzą teoretyczną, przygotowałem jeszcze trzy praktyczne wskazówki, trzy praktyczne zadania, które możesz zrobić już dzisiaj, aby jakkolwiek zacząć dbać o swoją odporność. I zaczynając, pierwsze zadanie. Przed pójściem spać otwórz szeroko okno w swojej sypialni na kilka godzin przed pójściem spać, aby Twoje pomieszczenie, w którym śpisz, Twoja sypialnia się odpowiednio wywietrzyła, aby obniżyła się troszkę temperatura powietrza, aby znalazło się w tym powietrzu więcej tlenu, a to w bardzo dobry sposób wpłynie na jakość Twojego snu, dzięki czemu lepiej się zregenerujesz, dzięki czemu obudzisz się z niższym poziomem kortyzolu, dzięki czemu Twój układ odpornościowy będzie miał szansę lepiej działać. Zadanie numer dwa to zrób sobie poranny rozruch. Najlepiej na świeżym powietrzu, ale jeśli miałoby to spowodować, że w ogóle tego nie zrobisz, to równie dobrze możesz to zrobić w swoim domu, tak żeby nikt Ciebie nie widział. I zrób sobie dziesięć przysiadów, dziesięć pajacyków, dziesięć wymachów ramionami w przód, dziesięć wymachów ramionami w tył, jednocześnie podskakując, i powtórz sobie tą sekwencję trzy razy. pięć minut wysiłku, które w znacznym stopniu wspomoże pracę Twojego systemu limfatycznego, Twojej wewnętrznej kanalizacji. Będzie to szczególnie przydatne w sytuacji, w której prowadzisz raczej siedzący tryb życia. I zadanie numer trzy. Pójdź dzisiaj na zakupy, najlepiej na pieszo, i kup sobie kilka jogurtów naturalnych, kup sobie kefir albo maślankę i kup sobie kiszoną kapustę, która będzie dla Ciebie surówką do obiadu. Takie proste zadania wykonywane codziennie dadzą Tobie dużo więcej efektów, będą dużo bardziej efektywne niż okazjonalne stosowanie mega wysublimowanych metod na budowanie odporności. I teraz w sumie tak sobie myślę, że mam jeszcze zadanie numer cztery i tym zadanie numer cztery będzie to, abyś jeszcze raz obejrzał ten film od początku do końca, zrobił sobie notatki i samemu wyciągnął wnioski, co można zrobić, aby o tą odporność faktycznie zadbać. No dobrze, dziękuję Tobie, że dotrwałeś do końca tego filmu. Jeśli uważasz, że był on wartościowy, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i zachęcam do podzielenia się tym filmem ze swoimi znajomymi, którzy cały czas podejmują jakieś działania, żeby dbać o swoje zdrowie, a cały czas notorycznie, permanentnie chorują. Myślę, że ten materiał się im przyda. A jeśli uważasz, że ten materiał nie był interesujący, no to zostaw łapkę w dół i również podziel się tym ze swoimi znajomymi, żeby oni również mogli się przekonać o tym, że ten materiał nic nie wnosi ani do Twojego życia, ani do życia innych ludzi. A tymczasem dziękuję Tobie bardzo, dziękuję za Twoją uwagę i do zobaczenia.